Pracują wspaniali ludzie w tej spółce i myślę, że razem stworzymy naprawdę zgraną załogę, przez co i spółka będzie dobrze funkcjonowała i będzie postrzegana na zewnątrz również dobrze, także będziemy działali na rzecz mieszkańców miasta Głogowa. Proszę Państwa, jeżeli chodzi z, mo z mojej strony, to mogę Państwa poinformować, że na dzień dzisiejszy rozpoczynamy procedurę przetargową związaną z budową skateparku i toru rowerowego. Nie wiem jeszcze na dzień dzisiejszy, kiedy to się zakończy. No, chcielibyśmy, żeby zakończyło się do końca września bieżącego roku, tak żeby jeszcze nasza młodzież, może nie tylko młodzież, mogła sobie poćwiczyć na tym i na skateparku, i na tym torze rowerowym. Jeżeli chodzi o tor rowerowy, będą tam dwa tory dla osób tak jakby niezaawansowanych i dla osób już zaawansowanych. Będą to takie hopki z takiego najazdu, no, będzie to coś, coś fajnego, wspaniałego, ale mówię o, o terminie może realizacji powiadomię Państwa, jeżeli, bo wszystkie zostaną rozstrzygnięte, zostanie przetarg, wybierzemy wykonawcę, będziemy wtedy znali konkretny termin, ale mówię, no chcielibyśmy, żeby to jeszcze było w bieżącym roku. Jeżeli chodzi o dalsze plany inwestycyjne, to powiadomię Państwa przy następnej okazji, jeżeli będziemy coś więcej na ten temat wiedzieli.
Zaintrygował pan tym torem rowerowym, skateparkiem. Powiedział pan, że uruchomiona jest procedura y, przetargowa, tak? Y, jaki jest czas teoretycznie zakładany od przetargu do, do realizacji? I trochę o tym torze rowerowym, jaka jego długość, jeżeli pan ma dane techniczne.
<clears throat> To znaczy tak, w ogóle z, z całą procedurą przetargową, z wykonawstwem liczymy, że to powinno się zamknąć do końca września, z tym, że jest taka sytuacja, że skatepark i, i tor rowerowy będą budowane wspólnie, dlatego że one są, nie są oddalone od siebie, trzeba będzie przemieszczać część ziemi z jednego miejsca na drugie, także będą to robione po prostu razem. No i później będzie też taka kwestia, dlatego że jeżeli chodzi o skatepark, to wymaga pozwolenia na budowę. Znowu ten czas, no i no liczę na to, że starostwo też przychyli się do naszych próśb i te wszystkie terminy, które, które tam są tak jakby graniczne, załóżmy dwadzieścia jeden dni i tak dalej, że może zostaną y, oczywiście zgodnie z prawem skrócone. No mówię, no chcielibyśmy, wiecie Państwo, żeby jak najwcześniej to wszystko uruchomić, no ale też, też nie wiemy, bo nieraz y, w czasie trwania przetargu są nieraz jakieś pytania i tak dalej, to się zaczyna po prostu przedłużać. No, no chcielibyśmy, żeby do końca września.
Obok samego toru i skateparku będzie jakaś infrastruktura, oświetlenie, nie wiem, jakieś przebieralnia?
Nie, nie, <clears throat> przebieralni nie będzie, natomiast y, y, skatepark będzie oświetlony. Y, tor rowerowy nie, bo tor rowerowy to jest, y, proszę Państwa, to jest y, Część taka, jak, tak jakby budowlana, to jest tylko najazd, który jest drewniany, na który no, okazuje się niestety, że również trzeba pozwolenia na budowę, bo tam stamtąd się te osoby, które będą korzystać, się rozpędzają, a, a dalej są tak, tak zwane takie hopki, które są oczywiście tak to skonstruowane wszystko, że jeżeli zawodnik się rozpędza z, z tego najazdu, a więc bez kręcenia pedałami, powinien przejechać cały ten tor.
Trwa rozwiązanie się.
I, <clears throat> i te, to jest tor ziemny, natomiast jest tak zbudowany, że część tej, tej ziemi, tej nawierzchniowej jest utwardzona specjalnymi środkami, tak żeby to się tego załóżmy na bieżąco nie, nie, nie zużywało.